Koszenie pszenżyta, Bizon 056 w akcji, akcja pszenżyto. 056. Akcja pszenżyto. Dzisiaj będziemy kosić pszenżyto, a owies nie wiemy. Jak się wyrobimy, to dzisiaj skosimy owies, a jak nie, to będziemy kosić jutro czy pojutrze, ale pszenżyto i żyto jest skoszone. Sypało 3 tony z hektara. Myślałem, że nie sypało 2, ale Bogu dziękować 3, pszenżyto chyba ze 4 sypnie.